Siema, siema, z tej strony Yeti, widzowie, witam bardzo serdecznie. Jak po tytule odcinka możecie się dowiedzieć, będziemy pomagać hejterowi zostać prezydentem na Palionowie, ale nie wiecie tego, że ja postanowiłem, że jednak będę startował w wyborach na prezydenta i też będę próbował zostać prezydentem Palionowa, bo widzowie, to działa w ten sposób, jeśli hejterowi się to uda, to będziemy razem rządzić, a jeśli mi się to uda, to też będziemy razem rządzić. I widzowie, każdy będzie po prostu zadowolony, dlatego słuchajcie, ogólnie jest bzyku na serwerze. Ja jestem w 100% pewien, na kogo on zagłosuje, widzowie, wy raczej też, dlatego będę musiał go jak najbardziej przekonać, żeby na przykład zagłosował na mnie, a nie oddawał głos na kogoś innego. Wtedy nasze szanse się zwiększą, a potem, widzowie, pójdziemy do hejtera i powiemy hejterowi, co musi zrobić, żeby został prezydentem. Będziemy musiał po prostu mieć swoją jakąś kampanię, która do tego doprowadzi, bo ja nie mam, widzowie, ja nie chcę, widzowie, mieć kampanii. Jak nie wygram, to nie wygram. Ważne, żeby wygrał hejter. To będzie najważniejsze, bo to będą mieli wszyscy zdziwko. Widzowie, idźmy w takim razie teraz do Bzyka i porozmawiajmy z nim właśnie na ten temat, żeby on zagłosował na kogoś innego. Znaczy, w sensie na mnie. Na mnie niech zagłosuje, albo na hejtera, no zobaczymy. Dzień dobry.
Oj, kto mi wbija na chatę? Ej, kogo ja tam słyszę? Ja se śpię, zostaw mnie.
Dawno się nie widzieliśmy, co?
No nie, dobra, daj mi spać.
Ej, co jest?
Co?
Czemu ty spałeś z wieśniakiem w jednym łóżku?
No bo on wszedł do mnie, jak ja spałem. Dobra, wiesz co? A, szkoda gadać.
To było dziwne.
Co dziwne.
Dobra, bo spaliście w jednym łóżku.
No, dobra.
Dobra, Bzyku, słuchaj, zaraz... Wiesz, co się zbliża. Zbliżają się wybory prezydenckie. Nie wiem, czy wiesz, ale nie bez powodu jestem w garniaku. Ponieważ startuję na prezydenta Palionowa.
A, widzę, widzę, widzę. No, <laughs> serio?
Serio, serio. I właśnie przyszedłem do ciebie, żebyś na mnie zagłosował.
A, no ty wiesz, że na ciebie na pewno nie zagłosuję, nie?
Co ty powiedziałeś? Dlaczego?
No bo ja głosuję na Pali... Znaczy nie wiem jeszcze na kogo głosuję.
Na Paliona, wiedziałem!
Jeszcze.
Zawsze to robisz! Czy ty możesz zagłosować na kogoś innego?
No co?
Dobra, posłuchaj, zresztą bądźmy...
Nie, ale co ci nie pasuje z tym, że pan jest prezydentem, co?
Słuchaj, jest bardzo dużo rzeczy, które mi nie pasuje, że on jest prezydentem, a posłuchaj, wyobraź sobie, że ja będę prezydentem. Nielimitowany miodek, załatwię ci więcej pszczół i w ogóle. Posłuchaj, na razie to ja będę polubownie z tobą rozmawiał, ale zaraz możemy przyjść do rękoczynów.
No. No, co ty mówisz w ogóle?
No naprawdę, naprawdę, pójdziemy do rękoczynów.
Ej! To się nazywa przekupstwo chyba, nie? Coś takiego. Nie, przekupstwo to jest inny sposób.
Tak? A to co to niby było, co? Co to niby było?
No to...
To nie było przekupstwo? Przeczytałeś liścik pewnie. Ja wiem, co tutaj się znajdzie, no i co?
No przeczytałem, no.
Masz coś więcej?
No i co się tu znajdowało, no?
No, Deyv, co? Się znajdowało.
No Deyv pisał. Deyv pisał, że chce zostać prezydentem i że ten.
No właśnie. Tak, i że zapłaci cebuliony, ty podła pszczoło.
No, no.
Dobra, Bzyku, powiem ci szczerze, albo...
Ej, co? Ej, słuchaj!
No tak, bo ja muszę z tobą chyba gadać tak, bo inaczej się nie da, widzę.
W ogóle...
Posłuchaj, albo na mnie zagłosujesz, albo będziesz mieć problemy na tym palionowie.
Jak tak? Nie tak, no.
Posłuchaj, jeżeli będzie tak, że ja albo hejter, jeżeli będzie tak, że ja albo hejter zostaniemy prezydentami, to nie będziesz miał życia na tym palionowie, rozumiesz?
Wow, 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 wow! To są groźby!
Dlatego albo...
No to... To słuchaj, to dlatego ja...
Dobra, Bzyku, powiedz, czy na mnie zagłosujesz i kliknij.
No oczywiście, że zagłosuję, jasne, to musi być prawda.
No dawaj.
Dobra.
Masz kłopoty.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Dlaczego mam na ciebie zagłosować?
Będziesz miał przewalone, rozumiesz? Bo będziesz musiał, ponieważ chcę być prezydentem.
Ty jesteś ostatnią osobą, na którą zagłosuję.
Ja będę najlepszym prezydentem na świecie. Co ty powiedziałeś?
Nie ma szans.
Dobra, wiesz co?
No to co słyszysz?
Pożałujesz, Bzyku.
Umyj uszy.
Uciekaj sobie i tak cię złapię, i tak cię złapię, ty nędzna pszczoło. Dobra, widzowie.
Zobaczymy, zobaczymy.
Ach, widzowie, było blisko, no. Nie da się go przekonać. On będzie cały czas busował na tego paliona po prostu. Dobra, wiecie co? Załatwimy to inaczej. Mam na to... O, zejdź mi z oczu lepiej.
No co?
Zobaczysz, zostanę prezydentem i zniszczę ci ten twój domek. Ja nie mogę.
Co?
No, widzowie, zobaczycie, mi to się uda. Dobra, widzowie, ja teraz idę do hejtera i ja mu pomogę zrobić tak, żeby on został tym prezydentem, bo widzę, że ja tutaj chyba nie mam największych szans. Widzowie, zostańcie, trzymajcie się. Widzowie, jest hejter na serwerze, dlatego teraz się do niego udamy szybko i pomożemy mu, żeby został prezydentem Palionowa. Chodźmy do niego, czekajcie. I... No witam, witam!
Siema! Co tam?
Widzisz, jak jestem ubrany?
Czemu ty jesteś tak ubrany? Co to jest?
No słuchaj, jestem zrobiony... O, co to? Aha.
Wyglądasz jak prawdziwy majtek teraz. Tylko mogę założyć te stringi na łeb.
To nie były stringi, hejter. W każdym razie jestem tutaj...
Ej, pasowałyby ci z paskiem.
Posłuchaj, jestem tutaj dlatego, bo oni myślą, że ja chcę zostać prezydentem.
No.
Co prawda biorę udział w głosowaniu, ale słuchaj, szansa na to, że zostanę prezydentem jest znikoma. Dlatego słuchaj, będziemy musieli zrobić wszystko, żebyś ty został prezydentem.
To prawda.
Ogólnie przed chwilą gadałem z Bzyłajsem i Bzyłajs no, wprost powiedział, że głosuje na Paliona, ma mnie gdzieś, dlatego słuchaj, jeśli ja albo ty będziemy prezydentami, to pierwsze co, to likwidujemy jego chatę, bo on mnie po prostu tak wkurza.
Tak. Nie. A bo to jest yes man, on się zawsze na Paliona zgodzi.
No właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi, słuchaj.
To jest yes man. Tak, oczywiście. I my robimy tak, że żółte budynki to będą śmietniki.
Tak, o i tam zrobimy tam wysypisko śmieci, zrobimy tam wysypisko śmieci.
Tak, tak musimy zrobić.
No.
Śmietnik. Będziemy tam wyrzucali wszystkie śmieci.
No dokładnie, dlatego tak to będzie działać, słuchaj.
I zrobimy rury, które będą prowadziły do tego śmietnika.
Ej, ty te cele naprawdę dużo zrobiłeś. A i wtedy rozkręcimy bardziej swój biznes. Nie, to musi się udać. Dobra, w każdym bądź razie, czy ty masz przygotowaną jakąś już tą swoją kampanię wyborczą?
Tak.
Bo to jest najważniejsze.
Jeżeli... Nie.
Jeżeli my będziemy tymi, ja będę prezydentem, to ty będziesz moją prawą ręką i będziemy mogli wyłączać prąd, kiedy będziemy chcieli.
No.
Czaisz to?
Ej, faktycznie! I będą musieli nam płacić.
Kiedy będziemy chcieli, będzie prąd.
Ale wiesz co?
Wprowadzimy normalnie godziny policyjne i będziemy chodzić, wiesz, z pałami będziemy chodzić, oni <laughs> nie będą mogli wychodzić z domów.
To prawda, to prawda. To prawda, ale wiesz co? Będziemy musieli zrobić kampanię wyborczą, mianowicie.
Kampanię wyborczą? No tak.
Tylko że będziemy musieli troszeczkę możemy tam skłamać, nie? W sensie troszeczkę, na pewno tam skłamiemy.
Wiadomo.
No dobra, słuchaj. Więc tak, na pewno trzeba zrobić coś takiego, że mniejsze podatki, brak, że nie trzeba mieć pozwolenia na budynek i większe dofinansowanie. Dobra, patrz, coś takiego.
Tak, wypłata.
Czy masz coś jeszcze?
I zrobimy tak, że i tak jak ktoś na nas zagłosuje, to dostaje ten, pół staka zielonego z bomby.
No, o, pół tak.
A jak w tym samym czasie założy nową firmę, to ma to razy 3.
O, ale tak naprawdę, no, ale troszeczkę możemy to przeciąć.
Czyli ma półtora staka.
W każdym bądź razie, wiesz co będzie nam potrzebne? Udaj się za mną do banku, pojedźmy do banku, bo trzeba wtedy, jak będziemy, bo jak już będziesz prezydentem, to musimy reaktywować bank i musimy tam zwiększyć zabezpieczenia, ponieważ...
Po co? Reaktywować? Ja nigdy nie w nim ten. Nic nie robiłem.
Jak to? No tak, no ty nie, ale ja tak, chodź, pokażę ci.
Co ty robiłeś w tym banku niby?
No tutaj normalnie były sejfy, nie? A w banku na przykład, a w banku, no no tutaj jest ten, tutaj jest, no, tutaj kiedyś miałem swoją plantację pszczół, nie?
A co w nich się znajdowało? Bo te sejfy... O, co to jest? O! Co ty mówisz i ty mi o tym nie powiedziałeś nigdy?
No kiedyś to już, ale to stare dzieje, nie?
Jakie fajne.
To stare dzieje. I słuchaj, ogólnie będziemy musieli zlikwidować plantację pszczół Bzyka i ją przejąć.
Jakie fajne. <laughs> No pewnie. Ej, a po co ci tyle emeraldów tutaj jest?
No właśnie, co? To w sumie tak jakoś było, bo...
Skąd ty to w tyle masz tyle rzeczy tu?
No tutaj kiedyś się działo, nie? No i będziemy musieli...
Nie, ty jesteś jakiś dziwny bogacz. Ale to dobrze w sumie. Moja prawa ręka musi być bogata.
No będziemy... No tak, będziemy musieli reaktywować. W ogóle zobacz, co tu jest. Czekaj, to tu? Muszę sobie przypomnieć.
Co?
A to był drugi obraz.
Co?
O nie, ja zaraz zginę. Tutaj gdzieś było przejście. O, widziałeś?
O! Co? A co tu jest?
No przejście.
Do czego?
No w sumie to do niczego. W ogóle ja nie pamiętam, co tutaj zbytnio było. Ej, ale tutaj, jakie tu są mechanizmy?
Ej, co tu jest?
Dobra, nieważne, hejter.
Dobra, wejdźmy stąd lepiej.
Ta, wracajmy. Musimy po prostu... O, to fajnie. O Jezu, nie, zginę, zginę, zginę.
No fajnie.
Dobra, 2,5 sekundy.
Ale dzban! Dobra, i po co my tu byliśmy?
No bo będziemy musieli reaktywować ten bank i chować tam nasze wszystkie pieniądze.
A, no tak.
W każdym bądź razie...
Dobra. To prawda. Będziemy zarządzali skarbcem.
I wiesz co zrobimy? I wiesz co zrobimy? Zrobimy większą firmę. Wtedy będzie nas stać na powiększenie tego.
Tak, no na pewno.
No.
Zrobimy napis naszej tej kampanii, zrobimy na górze.
O, tak, tak.
Faktycznie i będzie się świecić, będzie się świecić.
I
Głosuj na hejtera.
zatrudnimy Bzyka, on będzie naszym służącym.
No, ej właśnie, on będzie się musiał ciebie słuchać, jak ty będziesz prezydentem.
Tak.
Nie, nie wierzę.
Zrobimy z niego policjanta.
Tak, tak, ale on w sumie jest policjantem, jakby nie patrzeć.
Tak, ale będzie naszym policjantem, będzie nam służył.
Mhm, no chyba, że tak.
Będę chciał powiedzieć tak, zlejdowana to on to zrobi. Ha, to będzie tak smieszne.
Dobra. Przede wszystkim tak. Zamykamy Palion Style'a.
Myślisz, że to dobry pomysł?
No ale czy on czerpie...
Ej, albo nie. Nie zamykajmy go.
Co? A co?
Nazwijmy go po naszemu, przejmijmy go.
O tak! To już nie będzie Palion Style, tylko to będzie Hater Yeti Style.
Hej and jej.
Tak, zrobimy tak. Ej, faktycznie.
Hej and jej style.
Zrobimy tak. Słuchaj, zamkniemy tostowo i będzie to hejterowo.
I zamkniemy kino z bomby i zamienimy na żółty kolor i zamienimy w śmietnik.
Tak, tam będzie wysypisko śmieci. Jezu, hejter, czemu my jesteśmy tak genialni?
O! A tutaj? Tu będzie dom Bzyka.
Tak, tu będzie dom Bzyka.
W celi.
Dokładnie. W celi go zamkniemy, będziemy wypuszczać go tylko rano. Albo coś.
Będzie spał w celi.
Tak. O Boże, dobra. Ej, nie, ale faktycznie przejmujemy Palion Style, przejmujemy kino, przejmujemy tostowo na hejterowo i ten.
No i git.
I patrz, i tutaj jest w ogóle muzeum i w tych muzeum będą tylko nasze głowy, nie?
Tak! Możemy też tak zrobić, chociaż czy to warto niszczyć? To w sumie pamiątki są.
No w sumie. No dobra, to zrobimy nasze głowy, jakieś tutaj będzie oddzielny ten.
Zrobimy osobny budynek.
Może być, no. Faktycznie, dobra. No, wydaje mi się, że jesteśmy zbyt genialni na to wszystko, nie?
Kino. Tak. I możemy nawet zrobić wieżowiec tylko z naszych głów.
Dobra. Tak. I wtedy zatrudnimy sędziego, który zawsze będzie po naszej stronie. Nie, to jest genialne, co my w ogóle wymyśleliśmy.
Ha! Prawnika.
Dobra, a przede wszystkim będziemy musieli zrobić drukarnię zielonych, żeby mieć ich po prostu jak najwięcej, będziemy miliarderami.
O! Jaki ty masz łeb!
No.
Ty masz taki łeb, Yeti, dobra.
No na pewno, widzowie, tak, musimy to rozpisać w książce.
Idę to wszystko rozpisać.
Dobra, chodź do twojej domu, rozpiszemy to, żebyśmy pamiętali. Dobra, cele, i to trzeba tak, cele co zrobić, jak będziesz prezydentem, zapiszmy to razem. Cele jak hejter będzie prezydentem. I teraz tak, przejmujemy Palion Style, przejmujemy tostowo, <laughs> Bzyku śpi w celi.
Tak.
Bzyku śpi w celi.
<laughs> O.
Drukujemy zielone. Jesteśmy bogaci. Dobra, nie, jesteśmy geniuszami. Dobra, zapisz cele na palionowie. Paliono. Dobra, może być w sumie. Ej, dobra, trzymaj.
Dawaj to.
Jezus, czego tu się brakuje?
Będzie chyba okej, nie?
Przyjmujemy. Jeszcze tam trzeba dopisać, że ten śmietnik robimy. Tylko śpi w celi, jest ochroniarzem. Jest git! Główne cele są wypisane.
No i właśnie o to chodzi. Dobra, ej, ale to, na co my teraz wpadliśmy, to jest najbardziej genialny pomysł.
Tak.
Przecież jak to będzie nazywać się nie Palion Style, tylko, nie wiem, Hate Yeti Style, zrobimy własne nadruki na koszulkach.
Niech widzowie napiszą w komach.
Właśnie, widzowie, napiszcie w komentarzach, jakie wzorki dać wtedy w naszym sklepie. I tyle. Ty, a co jeśli ty nie będziesz prezydentem?
No to ty będziesz.
No a jeśli ja nie będę?
No to zrobimy tak, żeby nikt inny nie był. <laughs>
Dobra, musisz wpaść na jakiś genialny pomysł, żeby faktycznie tak się stało.
Padnę spokojnie.
Dobra, hejter, to w takim razie nie zajmuję ci czasu.
Siema, bo już późno.
Trzymam się, no właśnie idę spać. Widzowie, jesteśmy geniuszami. Powiedzcie, czy to ma prawo wypalić. Nie bądźcie na nas źli, ale musimy wprowadzić jakieś nowe porządki. Widzowie, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się. Cześć.